Moje dłonie splamione krwią, krwią moich wrogów. Idę w stronę, gdzie pada strzał. Strzał w nich. Rozlega się huk. Głośny krzyk. Krzyk rozpaczy. Giną niewinni ludzie. Śmierć jest ich jedyną drogą do wolności. Ich dłonie splamione krwią, krwią moich towarzyszy. Idą w stronę, gdzie pada strzał. Strzał we mnie. Rozlega się huk. Głośny krzyk. Krzyk rozpaczy. Giną niewinni ludzie. Śmierć jest moją jedyną drogą do wolności. Nasze dłonie splamione krwią, krwią naszą. Idziemy w stronę, gdzie pada strzał. Strzał w nas. Rozlega się huk. Głośny krzyk. Krzyk rozpaczy. Giną niewinni ludzie. Śmierć jest naszą jedyną drogą do wolności.